Nestbank powstał z połączenia dwóch marek, FM Banku i Polskiego Banku Przedsiębiorczości. Tutaj takim fajnym przykładem tego, co robimy, może być nasz program Fitness. Jak przyjdziesz do nas do centrali, to nie spotkasz tłumu ludzi w garniturach z teczkami w ręku. My mocno stawiamy na taką spójność z naszą kulturą i z naszymi wartościami.
Dzień dobry. 13:10 na ekranie, a zatem zaczynamy 13:10 u Herry, a dzisiaj waszym gościem jest?
Magdalena Brzus.
Skąd jesteś?
Jestem z Nestbanku.
Okej, to będzie bardzo ciekawy odcinek, bo myślę sobie, że po pierwsze musisz przedstawić siebie, po drugie musisz przedstawić Nestbank, bo myślę sobie, że dla tych osób, które nie siedzą bardzo mocno w finansach, też może nie być znana instytucja. Czym jest Nestbank? Od tego zacznijmy.
Nestbank jest jedną z najświeższych marek na rynku finansowym, myślę, że można tak powiedzieć, ponieważ jako marka funkcjonujemy od 2016 roku i wiążą się z tym pewnie małe minusy, bo tak jak mówisz, część osób może tej marki jeszcze nie kojarzyć, ale wiążą się też z tym plusy. Jesteśmy marką świeżą, nową, co się wiąże z ciekawością, no i daje dużo możliwości pracownikom, dlatego że tą markę cały czas tworzymy. Ona cały czas powstaje.
Okej.
My jako bank targetujemy się głównie na finanse takich mikroprzedsiębiorców. Chcemy być takim opiekuńczym przewodnikiem po świecie finansów dla osób, które prowadzą własny biznes i także dla rodzin, czyli gdzieś tam te finanse osobiste to jest taki główny core, ale nie tylko, no bo też gdzieś mamy obszar inwestycji, ten depozytowy także, więc taka szeroka oferta bankowa, natomiast no, głównie stawiamy na to, żeby być blisko gdzieś tych rodzin i mniejszych przedsiębiorców.
Okej. Za co ty odpowiadasz?
Ja mam olbrzymią przyjemność prowadzić wydział, który nazywa się Wydział Rozwoju i Employer Brandingu, czyli krótko mówiąc odpowiadam za ludzi, za ich rozwój, za to, żeby im się dobrze i fajnie pracowało i żeby lubili to miejsce pracy, które staramy się dla nich tworzyć.
Okej, to skoro starasz się robić tak, żeby ludzie lubili miejsce pracy, to moje pytanie jest dość proste. Za co ludzie lubią wasz bank jako miejsce pracy? Nie z pozycji klienta, ale z pozycji pracownika.
No to trzeba by zapytać pewnie ludzi.
Pytacie ich pewnie.
<laughs> Tak, pytamy, zgadza się, pytamy ich.
<laughs>
Staramy się jako jednostka i w ogóle jako HR, jako cały departament HR-u, bo mój wydział jest tylko jedną częścią całego departamentu, Poza tym, że zabezpieczyć ludzi od tej strefy takiej, może strefa to złe słowo, ale od tej strony takiej bezpieczeństwa, czyli gdzieś tam dbamy o to, żeby te podstawowe rzeczy były zabezpieczone, typu wypłata na czas, umowa, dokumenty. Tutaj za to nasze kadry odpowiadają, więc to jest ta pierwsza podstawowa funkcja HR-ów. Natomiast staramy się też dodatkowo wprowadzać trochę takiej świeżości i nietypowych aktywności dla ludzi. I tutaj takim fajnym przykładem tego, co robimy, może być nasz program Fitness. To jest taki program, który tworzy...
Fitness.
Fitness, tak.
Okej.
<laughs> Tworzymy go od 3 lat i on gdzieś skupia się w głównej mierze wokół takich tematów związanych ze sportem, ze zdrowym stylem życia, odżywiania, ale też profilaktyką, no i trochę z takim fanem w miejscu pracy, więc dużo inicjatyw, które w ramach tego programu organizujemy, mają za zadanie właśnie takie uprzyjemnienie pracy i sprawienie, że jest trochę fajniej.
Mhm. Okej. To w ogóle jest ciekawe, czy w takim rynku, jakim jest bankowość, można sobie pozwolić na to, żeby mieć no właśnie fajną pracę?
Ciężko mi się odnieść do całego rynku. My chcemy, żeby to była nasza przewaga konkurencyjna. Chcemy pokazać kulturę organizacyjną niestandardową, nieszablonową.
Mhm.
Zresztą nieszablonowość to jest jedna z naszych wartości. Chcemy, żeby nasza kultura nie była taką typową kulturą dla sektora finansowego. Czyli jak przyjdziesz do nas do centrali, to nie spotkasz tłumu ludzi w garniturach z teczkami w ręku, tylko bardziej prawdopodobne jest, że zobaczysz ludzi właśnie ubranych, nie wiem, w dżinsy, w t-shirty, latem w krótkie spodenki, którzy, nie wiem, siedzą sobie na takiej work cafeterii, czyli takiej przestrzeni do wspólnej pracy, nie wiem, na poduszkach na przykład i coś tam sobie wspólnie wypracowują. I to jest takie nietypowe dla banku. Nie, ja lubię to porównywać trochę do tego, że my jesteśmy w takim fajnym punkcie, bo zaczęliśmy od bycia startupem, od bycia pewnym projektem i gdzieś tam pomału wchodzimy już w tą machinę korporacyjną, bo zaczynają nas takie procesy korporacyjne dotykać, ale ta nasza kultura jest właśnie takim fajnym złotym środkiem pomiędzy jeszcze startupem, a już trochę korporacją.
Mhm. Okej. Żeby trochę dać poczuć skalę waszej organizacji. Jak duzi wy jesteście?
No, dla niektórych nadspodziewanie duzi, ponieważ mamy już około 1500 osób ogólnie na pokładzie.
1500 osób po startupie.
Po startupie, tak.
<laughs> Okej, to ładna jest dosyć definicja.
<laughs>
Ale wy jesteście bankiem. Normalnie jakby jesteście w pełni instytucją jakby kontrolowaną przez nadzór bankowy i wszystkie jakby...
Tak jest. Dokładnie.
Okej.
BFG, KNF, regulatorzy, dokładnie tak.
To jest bardzo regulowany rynek, więc tutaj jak najbardziej w zgodzie ze wszystkimi procedurami funkcjonujemy, jesteśmy zarejestrowani, a także jak najbardziej.
Okej. Okej. Jeżeli przychodzą do Ciebie ludzie na spotkania chociażby rekrutacyjne albo w procesie onboardingowym, co jest głównym elementem, na którym Wy mówicie, dobra, przyjdź do nas?
Dobra, przyjdź do nas. To pewnie zależy bardzo mocno od obszaru, bo w bankowości to jest trochę tak, że ludzie kojarzą pracę w banku z finansami stricte, a bank to jest tak naprawdę miejsce, gdzie ja się śmieję, każdy znajdzie miejsce dla siebie, bo my mamy HR-y, mamy marketing, mamy takie departamenty produktowe odpowiadające za projekty, oczywiście stricte finanse, księgowość, ale też gro jednostek takich powiedzmy wspierających ten biznes, więc tutaj bardzo dużo zależy od obszaru.
Mhm.
Natomiast my mocno stawiamy na taką spójność z naszą kulturą i z naszymi wartościami.
Okej.
Tworząc markę, stworzyliśmy też wartości, którymi staramy się na co dzień kierować, które są obecne w naszym życiu, w naszej komunikacji. No i często w procesach rekrutacyjnych pada pytanie, na przykład z którą z tych wartości dany kandydat się najbardziej utożsamia, albo czy w ogóle słyszał o tych naszych wartościach. No bo jeśli słyszał i jeśli one jemu też są bliskie, to jest szansa, że się dogadamy.
Okej. Jakie to są wartości? Powiedziałaś o nieszablonowości?
Tak, nieszablonowość, zaradność, zaangażowanie, optymizm i współpraca.
Okej. Brzmi jak <laughs> miejsce dla mnie. Szczególnie ta nieszablonowość, zaangażowanie i optymizm. To myślę, że z tym bym sobie najbardziej poradził. Okej. Jak mierzycie? Czy jak zupełnie wprost, szczerze, jak oceniacie, że ktoś faktycznie się identyfikuje z tymi wartościami na starcie?
No to takie miękkie rzeczy zawsze są trudne do oceny, do zmierzenia.
Mhm.
Trochę pewnie trzeba gdzieś postawić na wyczucie i na autentyczność przekazu, który taka osoba kieruje do nas. Najczęściej dzieje się to w trakcie rozmów rekrutacyjnych. Tutaj nasz Wydział Rekrutacji bada i poza tym, że pyta, no to też dużo o banku opowiada i stara się też gdzieś sprawdzić, czy ten kandydat, który po drugiej stronie siedzi, czy dla niego to też jest fajne, czyli jakby w obie strony, nie tylko czy jemu się podoba, czy sprawdzamy też, czy jemu się nasza oferta jako pracodawcy podoba, więc żeby to było właśnie taki deal dwustronny, a nie, że tylko przychodzisz, my cię testujemy, sprawdzamy, nie wiadomo co robimy, a potem ty w sumie nie wiesz, tak, na co możesz liczyć, więc tutaj staramy się trochę grać fair.
Mhm.
I tak samo z tym sprawdzeniem wartości. Opowiadamy o nich, jeśli ktoś o nich wcześniej nie słyszał, i po prostu pytamy, tak, sprawdzamy, na ile te wartości są bliskie. Pewnie zdarzają się pytania o przykłady, jeżeli ktoś mówi, że tak, że nie wiem, któraś jest mu szczególnie bliska, no to zawsze warto to wtedy pogłębić.
Mhm.
A dlaczego? Podaj przykład, żeby rzeczywiście móc ocenić, czy to nie jest taki strzał, że akurat ta, tylko czy kandydat ma jakiś konkretny przykład.
Mhm. Czy ktoś mówi, a jestem zaradny, jak sobie poradziłeś? No właśnie nigdy sobie nie radzę, ale generalnie zawsze chciałem być zaradny.
No właśnie.
Okej. No dobra, to jest w ogóle jakby ciekawe, że ty powiedziałeś, że są różne stanowiska, na które można przyjść. Dzisiaj pewnie w dużej mierze bank to jednakże jest centrum danych. Znaczy ja zawsze będę mówił pewnie dzisiaj jakby ten wymiar jakby analityki, jakby całego big data to jest piękna część bankowości, ale to znaczy, że wy konkurujecie naprawdę nie tylko z sektorem finansowym, ale z bardzo dużą ilością innych organizacji.
Tak. O, zdecydowanie. No, świetnym przykładem jest tutaj chociażby IT.
Mhm.
Chociaż ja osobiście nie lubię stawiania branży IT jako wzór czy jako przykład, bo to nie jest grupa i próba reprezentatywna, bo ta branża rządzi się trochę swoimi prawami, no ale mamy departament IT bardzo duży, liczący ponad 100 osób.
No.
No i tutaj w pozyskiwaniu specjalistów z tego obszaru konkurujemy z całym rynkiem, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli też nie tylko z firmami stricte IT, ale ze wszystkimi firmami, które mają u siebie dział IT, więc teraz to chyba są wszystkie, jakie na rynku są.
Mhm.
Więc to jest taki fajny przykład.
Okej. Dobra. No to jeżeli mówimy o ofercie, co takiego wyróżnia waszą firmę? Oprócz kultury. Jest kultura, jest fit, nest, okej.
Mhm. Tak. No, co takiego nas wyróżnia? Jak pytasz o wyróżnik, to nie będę mówić o standardowych benefitach, które teraz są powszechne, bo je też mamy, ale staramy się, żeby one były trochę ponad, czyli staramy się tą naszą ofertę ubogacać, dodawać nowe elementy i takim przykładem jest w ubiegłym roku kafeteria. To też nie jesteśmy tu odosobnieni. Myślę, że jest sporo firm, które taki system posiadają, ale nie jest to jeszcze taki standard na rynku, czyli system punktów, które pracodawca przyznaje i które pracownik co miesiąc może przeznaczyć na dowolny przez siebie cel w systemie, czy to bilety do kina, czy jakaś atrakcja, czy coś związanego ze sportem.
Mhm.
Tutaj jakby pracownik ma dowolność i w zależności od stażu pracy liczba tych punktów jest zróżnicowana i pracownicy mogą sami decydować, na co sobie te środki przeznaczają. Więc to jest taka jedna nowość fajna, która myślę trochę nas na rynku wyróżnia. Poza tym staramy się dużo robić wewnątrz dla ludzi i ja na przykład jestem takim nietypowym wydziałem EB, bo nasze EB jest nastawione w głównej mierze do wewnątrz, czyli zaczynamy od środka, zaczynamy od zbudowania fundamentu I na tym się przede wszystkim skupiamy, czyli na naszych pracownikach, a niekoniecznie na reklamowaniu nas poza. Gdzieś tam zaczynamy wychodzić pomału ze skorupki i pokazywać, że robimy sporo fajnych rzeczy, ale te fajne rzeczy, które w środku robimy, chcemy, żeby były cały czas najważniejsze i żeby były w centrum naszego zainteresowania.
Okej. Powiedziałeś, że robicie dużo dla ludzi wewnątrz organizacji. Jaki macie staż pracy?
Staż pracy jako zespół?
Mhm. No.
Ale pytasz, kiedy zespół powstał, czy o członków zespołu?
Poszczególnych członków zespołu. Znaczy, ile osób jest tych, którzy pamiętają początek?
Poszczególnych członków zespołu. Ile osób jest tych, które pamiętają początek? W całym HR-ze myślę, że jest ich sporo. W moim zespole jest jedna taka osoba, która jest w zasadzie od samego początku.
Okej.
Reszta ma zróżnicowany staż pracy, natomiast są w samym departamencie, jest takich osób więcej, które ten początek pamiętają, jak chociażby nasza dyrekcja, która jest od wielu, wielu lat i przez te wszystkie fazy, przez które nasza firma przechodziła, przeszła i to ona gdzieś tam nadaje, wyznacza ten główny kierunek, w którym podążamy.
Okej. A te wiele lat to jest ile? Jak długo jesteście jako firma?
Jako marka, no to są tak naprawdę 3 lata, natomiast wcześniej to nie jest tak, że bank powstał z niczego.
No właśnie chciałem, okej.
Tak, Nest Bank powstał z połączenia dwóch marek, FM Banku i Polskiego Banku Przedsiębiorczości. I to już są lata, lata wstecz, więc są osoby i z 10 i z 15-letnim stażem.
Aha. Okej, ale dalej mówicie, że jakby w takim razie bank jest, jeśli chodzi o zasięg, tylko polski. Czy macie oddziały za granicą?
Nie, nie mamy oddziałów za granicą.
Czyli jakby kariera dla kogoś, kto myśli o tym, okej, idę do banku po to, żeby zrobić karierę międzynarodową, u Was jest utrudniona.
No, z racji tego, że nie jesteśmy firmą międzynarodową, to tak, natomiast no, jesteśmy firmą o szerokiej i bogatej strukturze organizacyjnej i wydaje mi się, że w większości dużych instytucji finansowych właśnie ten rozwój ma szansę się zadziać przez to, że jest rozbudowana struktura i w ramach tej struktury można gdzieś dokonywać jakichś ruchów, przemieszczać się i to też jest fajny sposób na to, żeby się rozwijać.
Okej. Jeżeli nie chcę pracować w oddziale, chcę pracować w centrali, gdzie mogę pracować?
Lokalizacyjnie mogę pracować w Warszawie lub w Gdańsku.
Lokalizacja. Skąd to połączenie?
Skąd to połączenie? No też gdzieś tam z czasów różnych fuzyjnych, czyli z czasów, kiedy Meritum tak naprawdę znikał z rynku i on miał swoją część w Gdańsku, która można powiedzieć w dużej mierze została przez nas wchłonięta.
Mhm.
Poza tym mamy też część osób z najwyższej kadry zarządzającej, które są w Gdańsku i wokół nich część ich obszarów też się obudowała właśnie w Gdańsku i tak się zadziało, że jesteśmy właśnie podzieleni. Mamy część jednostek, które są stricte w Warszawie, część, które są stricte w Gdańsku, ale część takich, które są i tu, i tu.
Okej. Który rynek jest trudniejszy z Twojej perspektywy, jeśli chodzi o Zarządzanie kulturą organizacyjną, utrzymywanie właściwych ludzi i pozyskiwanie ich.
To jest trudne pytanie, bo to znowu zależy dużo od obszaru. Jest część specjalistów, których łatwiej jest pozyskać w Warszawie, a jest część specjalistów, których łatwiej jest pozyskać w Gdańsku, więc to bardzo zależy. Natomiast taka dywersyfikacja na pewno pomaga, bo jeżeli mamy jednostkę, gdzie nie musimy się wiązać konkretnie, że to musi być Warszawa, no to mamy dodatkowe źródło, tak?
Mhm.
Bo jeśli nie uda się kogoś znaleźć w jednej lokalizacji, to być może znajdziemy kogoś takiego w drugiej.
Mhm.
Dla mnie na pewno dużym wyzwaniem jest to, żeby w obu lokalizacjach ludzie czuli się równo traktowani i żeby tą spójność utrzymywać, żebyśmy się czuli jak jedna, a nie dwie centrale.
Mhm.
To na pewno od tej strony takiej wewnętrznej, HR-owej jest najtrudniejsze, no ale staramy się, żeby tak właśnie było.
I jak wam idzie?
<laughs> To znowu pewnie trzeba byłoby zapytać ludzi. Natomiast no, wszystkie nasze działania, które podejmujemy, zawsze mamy z taką myślą, że mamy dwie lokalizacje, że mamy rozproszoną sieć oddziałów, więc zawsze się zastanawiamy, jak daną akcję, jak dane działanie przeprowadzić tak, żeby ono było dostosowane do tego rozbicia lokalizacyjnego, żeby nikt się nie poczuł pominięty, wykluczony, więc zawsze jeżeli podejmujemy jakieś działania w centralach, no to staramy się, żeby one szły dwutorowo, w obu lokalizacjach, najlepiej w tym samym czasie, żeby nie było tutaj jakichś no, takich powodów do tego, żeby któraś ze stron mogła się czuć gorzej.
Okej. I to jest dobry moment na to, żeby postawić kropkę, bo w końcu dwie centrale mówiące jednym wspólnym głosem to nie jest tak łatwo zrealizować. Waszym gościem dzisiaj była?
Magdalena Brzus.
Bardzo dziękuję. Zostańcie z nami przez kolejne kilka dni o 13:10 u Herry, a my wrócimy do tematu o Nestbanku. Za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Życzę udanej dalszej części dnia. Do zobaczenia.